To jest serial dla tych, którzy uwielbiają szybką akcję, pościgi, strzelaninę. Jeżeli lubicie właśnie takie elementy, to na pewno ten serial Was <laughs> będzie się Wam podobał. Fabuła też jest wyraźna i wciągająca. Tym razem akcja rozpoczyna się od porwania z własnego domu pani gubernator walczącej o ograniczenie imigracji i jak najlepsze uszczelnienie granicy z Meksykiem. To z kolei nie podoba się kartelom, meksykańskim kartelom, które zarabiają ogromne pieniądze, przemycając ludzi przez granicę. Podczas nocnego porwania w potyczce ginie rodzina pani gubernator. W tym momencie do akcji wkraczają agenci. Bohaterka porzuca swoje rodzinne życie i wraz z swoim oddziałem ląduje w Meksyku, gdzie tropi panią gubernator. W końcu odnajdują ją i przeprowadzają akcję odbicia jej z rąk porywaczy. A to niesie to, o czym wcześniej wspominałem. Akcje, pościgi, strzelaninę. No bo przecież do akcji wkracza specjalny oddział Lioness.